Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea.
Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei, mi-amintesc de ochii tăi ei.
Ta. Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony Maniek. No i moi drodzy, zaczynamy akcję sadzenie. Tak, dokładnie. Pola w końcu odkamienione. Tutaj wczoraj z tatą żeśmy zaczęli uprawiać. Tata skończył siódemką, no ja byłem jeszcze na placu, więc dosyć późno tutaj przyjechałem. No i dzisiaj tutaj kończę, ale tata właśnie przyjechał sadzić. W końcu mamy tydzień opóźnienia, ale Ale w końcu jest ten czas, że możemy rozpocząć. Sadzimy w tym roku 30 hektarów, odmiana Lili. I zobaczymy, co z tego będzie. Nowa odmiana. Czas pokaże, jak to będzie sypać, planować. Na GPS-ie tradycyjnie oznaczone, dokąd ma tata sadzić. Zostawiam 21 metrów, 3 metry tak na drogę. Staram się zawsze zostawiać. O, zaraz podejdę. Jak tam?
Na razie ich nie wybijam.
Nie, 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 nie.
One są drobne.
Jest i pomocnik nowy. <laughs> Łukasz.
Witamy. Cześć wszystkim.
Dobrze, że przyjechałem. Bo tu jest... Każdy ciągnik ma inną nawigację, inną linię, nie? No i trzeba się przesunąć dobre 2 metry. <laughs>
Ja.
Stąd?
Czemu?
No zobacz. Ja tu mam... Bo ja pojechałem sobie w tamtą i ten pierwszy wał jest już na ich stronie. Oni tak posiali pszenicę ciulowo, a my do nich jako dorobiliśmy. A ja wczoraj to wyrównałem.
Nie, nie znam się.
Tak mnie coś skłoniło.
Sypy Maniek.
Sypaj. Pierwsze sypanie zostawiam dla ciebie. Aby to ustawić, nie?
Maciej, muszę się przestawić sadzarką. Sorry, kurwa. Dobra, no na razie, hej.
On jest tam z przodu.
Czekaj, poczekaj, ja się przestawię.
Chodź. Czekaj.
Czekaj, ja się muszę przestawić.
Bo patrz, o co chodzi. Ty musisz tutaj. Bo ja wczoraj wyrównywałem to, nie? I przejechałem tam, ale tam odskakiwałem, więc pole się zaczyna tu. Więc ty jedziesz tutaj środkiem.
Ole, kur...
Dobra.
W każdym wiatrze szukam.
No, ja tak samo.
Czekaj, ja muszę go zgasić.
Światła. Do przodu. Otwieraj.
Sadzarę to chyba trzeba tak nasypać pełną, tak?
Ta. Dobra. Być tu czy jechać?
Nie, jedź, śmiało.
Ja tylko przyjechałem powiedzieć, bo tak sądziłem, że też szybko nie jeżdżę.
Dobra.
Tak 6,1, 5,8 tym karierem, no bo to ma na zasadę tylko pracę, żeby to zagęścić. A gdzieś na górkach wiadomo, gdzie glinka, no to nie będzie się na wałach pchało, ale gdzieś jak właśnie tak jak tutaj dołek jest, no to już więcej ziemi na wale trzeba korygować.
Mało jest kamienia. Ogólnie z tego pola zebrane zostały 7, 8 przyczep kamienia, ale to naprawdę czysty kamień już tam do kosza wlatywał. Mało było tych bryłek, bo na lekkiej ziemi nie będzie brył. I to żeśmy doświadczyli na tym drugim kawałku, gdzie pod lasem jest piach. No to tam wiadomo, tam wszystko się fajnie przesiewało, a z kolei jak wjechaliśmy w ił, no to podnosiliśmy maszynę, no bo sama bryła tylko do kosza wlatywała. No i nastąpiła zmiana sprzętu. Jestem na 11-hektarowym polu, już tutaj praktycznie kończę. Jeszcze zostało mi tutaj, nie wiem, z 1,5-2 hektary. No i jak możecie zauważyć, tutaj ten środek, gdzie jest ten ił, no muszę go jednak podwójnie zrobić, bo no strasznie dużo bryły tutaj kultus wyciąga. I tak właśnie teraz myślę, że zrobię to w poprzek drugi raz i karierem później też chyba podwójnie przejadę, rozwalić tą bryłę. Pierwszy raz to tam jak najszybciej ile się da, żeby tylko przejechać, ładnie to porozciągać i rozbić. No i później już prawidłowo wzdłużkę. No bo tutaj na tym środku to tak bardzo brzydko to wygląda. Też się już rozpogodziło znowu, bo wcześniej kończyłem tamto poprzednie pole. Zjechałem na gospodarstwo po ładowarkę i zaczęło padać, także chłopaki też musieli zjechać. No, a dosłownie z 10 minut temu Grzesiek do mnie dzwonił. To już do dużego słupa doszli. Także mają dzisiaj około 10 hektarów zasadzone, więc im to musi ładnie iść. Skoro z przerwą, no i jest dopiero przed 17. I z dwugodzinną przerwą, kurczę, 10 hektarów mają posadzone, to jak na nasze warunki to jest bardzo dobrze. Jeszcze chyba nie mieliśmy tak.
Kultus ustawiony jest na jakieś 30 cm. Tak. Tak wczoraj tata ustawił. Stwierdził, że tak ma być. Tylko fakt jest taki, że go mamy na 80 odkładniach, a nie 120. I co, już odbija jej? Dobra, będzie jechać. O, i masz. Dobra. Uprawiane te pole jest tak tam z łuku, no bo tak będziemy sadzić. Tak już było kilka razy sadzone. I na to pole, no w sumie innego pomysłu nie mamy. Jeden łuk po prostu wycinamy, wcinamy się jeszcze w klinik, a tamte pozostałe, one są takie bardziej wyciągające niż schodzące się do środka. Więc damy radę. Nie w takich warunkach, nie takie coś się kopało, także będzie ok. Na tym ile siódemka ma co robić, aż zwalniam nią do 8 na godzinę miejscami, tak to 9,6 jeździmy. No jeżdżę. Ale na tym ile i jednak opór stawia i to duży. No a tutaj już lżejsza ziemia, wszystko rozsypane w drobny mak. Jak to tam?
W porządku.
Kurczę, mijaliśmy się, nie wiem o której. 13, 14? I przyjeżdżam na pola, a tu pół pola.
A. No, ładnie idzie ten sadzeniak, nie?
Ile jeździsz?
6. Jest fajny, okrągły, wiesz, i on ładnie w kubki trafia.
Wczoraj zacząłeś, a dzisiaj prawie kończysz.
O. Nie, no super poszło. Poszło naprawdę super.
Na jakim rozstawie? 26? 27?
Docelowo wychodzi 28. 27, tak 28 cm, nie?
To jeszcze nam ziemniaków zostanie.
Nie, myślę, że nie. Tam zaprawione jest ile na tej drugiej przyczepie? Z 8 ton?
No coś takiego.
No. A tu z samych poprzeczek będzie no ze 4 hektary.
4.
Ta przyczepa, co tutaj jest, nie starczy tu do końca, nie? Też. Także spoko, będzie dobrze.
I majóweczka w polu. <laughs>
Daj spokój. Obsługę mamy jak hu, nie?
Tydzień czasu, nie?
W zasadzie tydzień czasu.
Dzisiaj co, to trzeci już jest? No tak.
No. No. Ale i tak, dobrze, że to idzie szybko sadzenie. W zasadzie jutro koniec, nie?
O, rano już muszę, no bo na tamtym polu poprzeczki ogarnąłem. To już tutaj się nastawiać.
No.
Ale tutaj piach, co? <laughs>
Nie, to taki piach nie jest, po prostu taka ziemia.
Teraz takie sadzenie to bajka, co? <laughs> 30 hektarów, ale masz kapelusz.
No. Kurde.
Jeszcze cały brudny, żeś się łańcucha dotknął.
Co ty mówisz? Co ty dajesz?
Taki ładny, amerykański.
Ale dobre jest, właśnie na słońce jest super, bo tak to cały czas, wiesz, parzyło to słońce, nie?
No jeszcze te szyby w tej kubocie są takie, że właśnie
No. No nic, bierzemy. Pamiątka z Zanzibaru.
<laughs> w tym roku section nie, jak to? Sensor optyczny.
A, ale spełnia też funkcję section control, tak?
Tak, tu pokażemy na powrocie, o co chodzi.
<laughs>
Ale zdziwiłem się, że jak tu przyjechałem, że tak dużo masz już posadzone.
No słuchaj, naprawdę to idzie, no prędkość, tak, robi. Ja się nie spodziewałem się, że ten sadzeniak tak będzie fajnie szedł.
No a też... Ale coś, są problemy na tym? Na sadzarce tam na kubkę?
Zero. Zero. Właśnie muszę szybko jeździć, żeby po dwa nie łapała.
Aha.
No.
Kurczę, sadzimy ziemniaki, a ja się dopytuję, bo nawet nie uczestniczę przy tym, nie? Ciągle się mijamy.
Widzę, trawa już jest do skracania, wiesz? Tylko musi się trochę cieplej zrobić.
No.
Bo teraz co? Chyba dzisiaj też ma być zerówka albo na minusie, nie?
Chyba zerówka. Tutaj był szron na rano jak przyjechałem.
No, na pewno.
Te rzepaki znowu dostaną.
No co, jutro jedynka
No to przymrozek będzie jak nic.
i 12 w dzień. A, w niedzielę 18 stopni, wiesz co robimy?
Zimno.
<laughs>
Pyskamy.
Tylko że wiatr jest.
Aha.
Do 40.
Chociaż wiesz co, to z tą pogodą to...
No.
No.
Wczoraj nic, żadna aplikacja nie pokazywała, że ma padać, a padało, że z pola was goniło, nie?
No, a padało. Dokładnie. Dzisiaj miało nie wiać, a wiało, nie? <laughs> No, także te prognozy pogody pozostawiają wiele do życzenia.
Tak. Zaczniemy my może prognozować.
Dokładnie. Już nie trzeba też sypać pełnych sadzarek, to ja w zasadzie z traktora nie wysiadam, rozumiesz?
No, zauważyłem.
No, to jest chwila, nie?
Nie no, naprawdę fajnie to idzie. To jak jest już założenie, że dzisiaj nie skończysz, to na jutro piłę trzeba będzie wziąć. Tutaj 2-3 gałązki przeciąć, żeby po nich nie...
Aha, z ładowarki.
Tak, żeby po nich nie jeździć.
No to jeszcze, no nie wiem. Nie wiem.
Źle to wygląda.
No, chociaż teraz już będzie coraz krótsze. To mocno krótkie.
Zaraz zobaczysz. Za godzinę to też już będziesz tam, nie? Ale jakbyś to posadził, to chyba rekord tej sadzarki byłby w ciągu dnia.
Wczoraj szkoda, że właśnie od rana ten deszcz nas trochę przegonił. Bo tak to byśmy tamto pole wczoraj skończyli.
Myślisz? Tam 2 godziny przestoju było.
No i ja już o 18 też zjechałem, bo się skończyły sadzeniaki. Postanowiłem, że ogarniemy sadzarkę, wiesz, coś tam, coś tam. Jakiś przegląd się zrobi. Bo tam zabrakło dzisiaj ile ja tam byłem? Niecałe 5 godzin. No 5, dobra, 5 godzin.
Aha.
No to spokojnie wczoraj bym to skończył.
I to jest chyba jedyne pole, które po łuku sadzimy. Już.
No tutaj po prostej to za dużo klinów by się narobiło.
No znowu dookoła pola.
No nie, to nie fajne by było. Problemów tylko bardzo długo by zeszło kopanie, pryskanie uciążliwe, nie? To lepiej już to tak zrobić jak idzie.
Kubota. Ono już ponad 3000 godzin ma, nie?
No. I żyje.
I żyje.
Nie, dobrze, choć.
Tylko głośna.
No. No kabina pozostawia wiele do życzenia tutaj.
Co? Ty masz 1350 obrotów, a jak głośno jest, nie?
Załączyć section control.
Tutaj mam linię wyznaczoną, dokąd sadzić. A że to jest bardzo ostry ten klin, to dwa rządki wyłączamy, a jeszcze kawałek można tam podciągnąć. Więc...
Manualny section control.
Ale Łukasz ma teraz ten ksywę, co? <laughs> Się narobił. <laughs> A się zaśmiał. No i super.
Trochę długo to trwa.
<laughs> To nie to co w opryskiwaczu.
Trzeba zoptymalizować.
Przepływ zwiększyć. A i praktycznie jeszcze chyba następna taka będzie, albo już nie.
Chyba już nie. Nawet teraz już nie ma sensu. Tak mi się wydaje.
Chyba już nie.
Bo to 2 metry się pojedzie.
Tak.
Po prostu wypośrodkujemy.
Ale zimno jest, co?
Zimno, zimno. Ale u nas co roku tak jest, nie? Że ta majówka, nie? To zimno jest.
Ale kwiecień też był zimny. Przecież czasem w kwietniu jak sadziliśmy ziemniaki, to nie było czym oddychać, nie?
No tak, tylko że w zasadzie od kilku lat ciężko jest w kwietniu ziemniaki posadzić. Bo jest...
No kto musi, to sadzi, nie?
No tak, no ale generalnie jest zimno. Ziemia zimna. W naszym wypadku to nie ma sensu, bo to jest kilka hektarów, tak? Jak ktoś ma dużo, no to nie ma wyjścia, nie?
Tak, no to początek kwietnia i zaczynają, nie? Nawet i w marcu wiem, że niektórzy.
Ale tutaj u nas nie.
Nie, tutaj
Tu na północy nie ma szans, nie?
z tego co wiem, niektórzy tutaj u nas po 700-800 mają do sadzenia, to też niedawno zaczęli dopiero.
Dokładnie. Nie było warunków. To od razu jakby było zagęszczone, to by poszło wszystko w sadzeniach. A tak chyba zostaje. Dzisiaj trochę trawy.
No.
Ja jeszcze podjadę do pszenicy, nie? Albo pszenica, albo trawa, nie? Bo myślę, że ze dwa opryskiwacze więcej nie, bo zimno będzie, nie?
Bo zimno.
Później.
No tak.
No. To tak będziemy męczyć po dwa opryskiwacze.
To jadę się przeczepię, zatankuję. Przyjedziecie, to mi pomożecie AdBlue tylko zlać, nie?
Dobra, okej.
Dobra, to ja uciekam.
Także moi drodzy, wykopki. Sadzenie zakończone praktycznie. Ja uciekam się przyczepić. I tak to wygląda. Goodbye. Także tak to wygląda. Także zawijam. Dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Teraz dużo pracy, to też nie ma jak montować. A że doszedł opryskiwacz, to czasem z tatą do 22, 23 siedzimy. I to tak wygląda właśnie. Dobra, dzięki za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, na razie.